Siema wszystkim, Krecik z tej strony. Słuchajcie, pojechałem sobie na wycieczkę dzisiaj do takie jedno miejsce, generalnie taką wioskę niemiecką. Gdzie są trochę górki i tutaj mamy takie sobie skałki. Dość ciekawa rzecz. Droga wykuta jest. Jakiś jechał treb niemiecki, wioskowy, który coś tam pierdolił, nawet nie mam zamiaru słuchać. Dalej mamy zamek, który będę chciał go sobie zwiedzić. I to dzisiaj. I to właśnie zaraz teraz tam idę. Tutaj dalej mamy takie skałki. Tutaj w jednym miejscu. Tak, tutaj rosło drzewo. Dość duże drzewo. Wycięli, widocznie się złamało albo zagrażało, że spadnie na drogę. No, pozostałości jakiegoś betonu, nie wiadomo, co to dokładnie było. Co miało służyć. Tutaj są dość ładne skały. Droga najprawdopodobniej jest przekuta w tych skałach. Kiedyś pewno tu było wszystko. Nie było żadnego czegoś tam. <clears throat> Dalej są domy mieszkalne. Jest to taka sobie wioska. Na spokojnie tu można mieszkać. <clears throat> Jeśli chodzi o sklepy czy coś, to zero, nic nie ma. Tutaj mamy sobie coś tam zrobione, takie, żeby woda spływała. Dalej pisze, że woda nie do spożycia po niemiecku. Fajnie to zrobione. Tutaj pisze coś. A zobaczymy. Gotykiem. Że tutaj każdy sobie może przetłumaczyć. Nie chcę mi się tego do końca tłumaczyć. Zresztą do końca po niemiecku nie umiem dobrze. W każdym razie rok mamy 1795, więc już trochę lat minęło. Bardzo fajnie zrobione. To jest taki daszek. To wszystko wykute w skale. Nie wiem, co dokładnie są za skały. Na tym się nie znam. Idę z powrotem. Tutaj sobie gdzieś ta woda leci.
Tak po prostu zrobione i tyle. Dobra. Idę zobaczyć ten zameczek, więc słyszymy się za chwilkę, dosłownie. Dobra, tutaj zaczyna się już ta góra z tym murem chyba obronnym. Tutaj mamy, nie wiem, czy wyżłobione przez wodę, czy przez ludzi skały. Dość ciekawie to zrobione. Idę pod górkę. I tam dalej cały czas też tak jest. Widać to w ten sposób. Po drugiej stronie są wzmocnienia zrobione już, bo są domy tutaj te zamieszkałe i gospodarcze. I tak to w rzeczywistości wygląda. <clears throat> Trudno powiedzieć, jak to. Może to ktoś to robił specjalnie. Nie do końca sądzę. Droga jest stara, zapadnięta od wyjeżdżonych aut, widocznie nie utwardzona była dobrze. Tu mamy już troszeczkę wyżej tą skałę. Aha, no i oczywiście po drugiej stronie też tak jest. To widać wszystko. Częściowo jest to połączone, ręką człowieka robione, a częściowo jest to naturalnie lub ewentualnie skała była naturalna i przekute. Wąska droga, a tutaj jeżdżą autobusy. Chciałem zaznaczyć. Tutaj w tym miejscu chyba dobudowane jest chyba coś, bo coś się może wykruszyło im. Więc coś zrobili. Przejdę na drugą stronę. Coś jedzie. To jest dość wysoko, wysoko. Zakręt. Tu są schody. Tymi schodami spróbuję wejść na górę. Tutaj jest dobudowana też droga, czyli też coś wzmocnione już było. Skały widocznie były wykute, ale po drugiej stronie, znaczy tej drogi, co jest do góry, skały są normalnie. To na 100% było kute przez ludzi jakoś.
Tutaj na dole są takie dwie nisze zrobione. Skały się łączą z domem, to dosłownie. Przylega do siebie po prostu. Znaczy tak ma być zrobione, albo jakoś tak. Jakaś dziura, coś. To są dwie te nisze zrobione. Jedna z ławką, żeby można było sobie usiąść, odpocząć. Druga jest pojemnik na piach i jakiś śmietnik. To jest dość fajnie zrobione, jakoś tak zagospodarowane. To jest droga, o której mówiłem wcześniej. I tutaj mamy ciąg dalszy. Na tej górze samej jest zamek. Ja na razie idę zobaczyć tą drogę, gdzie to poprowadzi mnie ta droga. W miarę możliwości fajna pogoda. Ciepło. Niekoniecznie. Tam u samej góry przebija wieża przez te drzewka. Natomiast dalej, no niestety jest prywatny teren i droga jest zamknięta, więc muszę się wrócić. Pójdę prosto tą drogą. Mam jeszcze taki duży, większy rzut na tą skałę. Domy. Coś w rodzaju chyba kościoła albo coś takiego. Tutaj ile? Tutaj mamy jakaś tabliczka, jest coś tam po niemiecku napisane. I że to zostało w listopadzie 20 roku coś tutaj zrobione. Czekajcie, wejdę tam i zobaczę, bo są schody. Zrobione chyba dzisiaj, ale w skale wykute. I coś tutaj jest. No tak.
Są tam jakieś... Jest to tak jakoś, jak będzie coś widać. Jakieś pomieszczenie. Jest kłódka, wejść nie można. No ale wiecie, tu coś wymurowane, no, trochę dzisiejszego już cementu, że tak powiem, zrobione, ale też wykute trochę w skale. Więc jak tak to wygląda, niestety wejść się nie da. Dobra. Idę na dół i maszeruję do góry. No tu siatki, pewne, żeby to się nie obsuwało. Bywały to obsuwiska. Na drogę też. Droga była parę razy zamknięta. Jak wcześniej pokazywałem, zaczynają się domy jakieś. Nie wiem, czy ktoś tu mieszka. No chyba mieszka. Tak mi się wydaje. Tutaj natomiast, nie wiem, czy będzie dobrze widać, rzut taki z góry. Nie to będzie dobrze na filmie widać, czy nie. Ale w rzeczywistości to jest zajebiście. Widoki zajebiste. Nie wiem, czy to są domy tak zrobione specjalnie te belki, czy tylko pomalowane, bo to też z bliska musiałem zobaczyć, ale chyba tak jak u nich, bo jak na Bawarii jest między innymi. To jest jakiś tam styl. Nie pamiętam w tej chwili, jak się nazywa. W oddali mamy miejscowości. Tam jest większa miejscowość, Neuburg. A tutaj to po prostu widać tą wioskę. Tutaj są, już będzie widać stary mur.
Nie za bardzo to mam jak się chwycić, żeby zobaczyć. Tutaj też jest już, zresztą to jest połączone, ta droga jest połączona tak jakby ze starym murem. Widzę, czy ta droga może być zrobiona, ale też jest stara. No, nie z 1800 czy 700 tego roku, ale przed drugą wojną na pewno mniej więcej mogło być robione. Może teraz tylko być poprawiane. Dobrze. A tu mamy tabliczki. Ale powiedziawszy, to nie wiem, co to jest. Chyba drzewka tu, wiecie co, były sadzone przez ludzi. I każde drzewko, przy każdym drzewku jest tabliczka, gdzie jest data. To jest 17, 17, no bo chyba to nie są zgony. Raczej niemożliwe, bo te drzewka są. Być może to było 15 jest, widzę, 12, tam dalej w głębi chyba są starsze. A tylko tak domniemam to, nie? Dobrze, tutaj. O kurde, no zajebista sprawa, mówię wam. Tutaj w dół, nie wiem, czy jak będzie widać, jest ta droga, którą przyjechałem, wszedłem. Są domy. Na dół mamy 2-3 piętra w dół. Trochę wysoko. I zaraz pójdę tutaj na ten plac. Tutaj to już jest wszystko oczywiście stare. Myślę, że przed 1800 rokiem budowane spokojnie. To pewnie jeszcze jakieś coś, tutaj widzę jakby postać z czymś tam stoi, nie wiem, każdy sobie zobaczy. Tu musiało być jakieś pomieszczenie, znaczy to jest mur obronny na 100%, bo to jest koniec tego zamku. O, kurde, zajebiście. No powiem wam tak, na dół grubo 4 piętra, 3 na pewno. Dalej jest rzeka. No widoki piękne, powiem wam.
I tak ogólnie jak to widać. Natomiast idąc w stronę mamy oczywiście mur cały czas. Dziwne, że tu nie jest to jakoś osłonięte, powiem wam, bo to tak to wygląda. A tam jest taka delikatna przepaść. Taka delikatna. Ale <clears throat> widoki zajebiste. Tylko tyle mogę powiedzieć. Do obserwacji to super. Dobra. Tu drzewko ktoś posadził. Trochę urosło. Jedę drogą, która też była chyba zbudowana równo chyba z tym zamkiem. Tak wygląda wejście. Kurwa. Nie wiem, jak to będzie widać. O. Jakoś tak. Tutaj jest historia i jak to wygląda ogólnie. No są lata podane najwcześniejsze. Widzę 1350. No to już może to taki stary jest, bo też nawet przed 1137 rokiem coś podane. Nie wiadomo, nie wiem dokładnie, jak to wygląda. Zobaczymy dalej. To jest przemianowane na teraz na ośrodek kultury i tak dalej, ale wiecie co, tu chyba rzeczywiście on istnieje od set lat. Oczywiście nie ma nic napisane, to tam w czasie wojny. To jest wieża, nie wiem, czy można wejść na wieżę, powiem wam. Nie mam pojęcia. Tutaj jest, nie wiem, powiem wam, co to jest. Są trzy tabliczki.
Nie wiem, co ktoś, jakieś coś, kompozytorzy, czy ci, co tu grali, czy opiekowali się tym. Nie mam pojęcia, powiem wam. Tu jeszcze wam pokażę tą tabliczkę, tablicę. Tu jest fotka i tu jest rzut z rzeki. Tak, 1158, tu już pisze jakaś historia, 1278, no tutaj jest mapka. To rzeczywiście jest tereny takie zabytkowe, że tak powiem. Dobrze. Tutaj można wyjść i sobie od tej strony zewnętrznej, że tak powiem, obejrzeć mur. Jak to wygląda. Wejście. Tu u góry też coś kiedyś musiało być. No na pewno było, no bo jak. Wiadomo, to częściowo jest zburzone. Przez tyle lat, set lat. Tam byłem przed chwilą. No i rzeka.